Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku, w kolejnej premierze na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj spotykamy się na premierce zdrapeczki Czarny Kot, Biały Kot za 2 zł. Jest to chyba zdrapeczka nowa, czyli premiera, przynajmniej dla mnie, bo takiej zdrapeczki wcześniej nie drapałam. Drapałam zdrapeczkę Czarny Kot za złotóweczkę, a to jest powiedzmy starsza siostra tej zdrapeczki. No chyba że taka zdrapeczka już była, no to zwracam honor, ja wtedy jeszcze nie drapałam. Mam tu 16 sztuk, 8 białych kotków, 8 czarnych. Moja inwestycja 32 zł, <laughs> jeżeli nic nie pominęłam. Numerki wybierałam, słuchajcie, sama. No i co my tu mamy? Słuchajcie, dwie wygrywające liczby i szukamy ich w 8 naszych liczb. Nie ma żadnych bonusów. Stopni wygranych mamy 8, minimalny 2 zł, no i główna wygrana 44 tysiące. Jeżeli już widzieliście po tytule, po opisie, zapraszam Was, abyście zostali do końca, bo na koniec konkurs, rozdanie na 2,5 tysiąca subskrypcji obiecane przeze mnie. Późno, wiem, późno, ale lepiej późno niż wcale. No język mi się plącze, znowu będą pierdzieli, że się nie umiem wysłowić. No nie umiem i co? I co? No, także koniec głupa klejenia, bierzemy się za drapanie. Kto będzie miał ochotę wziąć udział w konkursie, w rozdaniu, zapraszam, aby został, nie przewijał, bo guzik będzie wiedział, a jak guzik będzie wiedział, no to nie weźmie udziału. Będziemy sobie drapać na zmianę. Mamy najpierw białego kotka, numerek 49 i wygrywające liczby to 45 i 29. A jeszcze, kochani, łapeczki w górze zostawcie, subskrypcje. Im więcej subów, tym więcej konkursów dla Was. Trzymam kciuki za Was drapiących dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie na bogato. Jak wiecie, moje ostatnie premiery to normalnie świetna passa, plusy bądź na zero, a raczej ostatnie plusy. To jest natomiast drapka za 2 zł. No nie łudzę się nawet, że wyjdę tu na zero, o plusie nie wspomnąc, ale jakikolwiek zwrocik mnie ucieszy. Także szukamy 45 i 29, a mamy 26, 34, 18, 16, 15, 39, 40, 29, czyli pierwszy pustak. Co my tu mamy? V, Teraz o VJ, no kontrolne znowu rozsypane. Bierzemy się za czarnego kotka numer 8. I wygrywające liczby to 28 i 19, a mamy 12, 11, 41, 43, 26, 16, 25 i 37. Także kolejny pustak GV. No nie spodziewałam się tu niczego, powiem Wam. Biały kotek 13, a 13 powinien być czarny. <laughs> I szukamy 45 i 11. No nie można stale wygrywać. A mamy 29, 28, 42, 12, 16, 14, 32 i 44 J, V, G. Kotek czarny, bodajże ostatni z paczki, numer 100 i szukamy 16 i 41, mamy 17, 44, 11, 21, 23, 32, 36 i 42, L, V. No lipka, lipka, biały kotek, 99 numer i szukamy 29 i 34. Czy chociaż jakieś 2 złote wpadnie? Mamy 32, 17, 16, 37, 36, 40, 39 i 44, X, gdzie te drugie? Ta XL, XL, no, XL. <laughs> Kotek czarny, numer 50. Chyba za dużo wzięłam tych zdrapek. Szukamy 14 i 45, a mamy 43, 42, 44, 22, 39, 36, 19 i 13. Dzisiaj coś czuję, VX będzie z kretesem porażka, tak jak pisałam Wam ostatnio pod komentarzami, że jak runie to z przytupem. Biały kot numer 23 i szukamy 32 i 11. Mamy 33, 26, 31, 24, 41, 18, 36 i 13. No nie wiem, sprawdzam te kontrolne, ale to GL, nie wiem po co w sumie, no ale wiecie, niech będzie. Czwórka i szukamy 12 i 16, a mamy 42, 24, 28, 45, 26, 23, 32 i 41.
GF, no wygrane się sypią ludzie. Kotek numer 6 i szukamy 35 i 34. A mamy 42, 19, 45, 13, 26, 18, 16. O, jest wygrana, 2 złote, łopanie. Zera nie będzie, FF na 2 złote, jakby ktoś pytał, teraz weź tu, znajdź numery, matko, utrudniają życie człowiekowi. O Jezusie, oddychaj Magda, oddychaj, okej, 2 złote, no to wiecie, no. Na pocieszenie zera nie będzie. Z braku laku i kit dobry, biały, numer 79 i szukamy 23 i 41, a mamy 33, 26, 36, 12, 29, 23. Jest wygrana, 43, 40, 2 złote kolejne, F, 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 widzę, dobra. Teraz weź tu ten kodzik, znajdź. Matko jedyna. Ja powiem się nabawię nerwicy przez to lotto. Dobra, 2 złote jest, czyli biały i czarny remis. Zostało jeszcze parę zdrapeczek. Numerek 69 i szukamy 30 i 12. Mamy 38, 23. Jest wygrana. 30, 44, 28, 22, 43 i 35 złotych. No panie, G, G, no jestem w szoku, słuchajcie. 5 złociszy. Ok, na 5 złotych GG, jakby ktoś pytał. Ok. Bierzemy czarnego numer 70 i szukamy 28 i 40. Mamy 29, 22, 44, 32, 21, 19, 16 i 26, czyli pustak. Już nie chcę mi się szukać tych kontrolnych. Biały numer 1 i szukamy 45 i 29, a mamy 16, 21, 12, 15, 19, 38, 26 i 14, czyli jedynka pusta. Zostały nam 3 zdrapki. Kotek numer 38 i szukamy 26 i 28, a mamy 35, 29, 25, 17, 44, 14, 38, 21 pusta. Biały koteczek numerek 7 I szukamy 37 i 15, a mamy 24, 13, 31, 36, 18, 23, 28, 29, czyli pusto. I ostatni czarny kotek, 12. I szukamy 30 i 14, a mamy 19, 11, 12, 31, 35, 33, 13 i 40. Ok. Także wcale no mnie wynik nie dziwi. Raczej bym chyba z krzesła spadła, jakbym szła na zero albo na plusie przy tych zdrapkach. Na 32 zł wydane mamy 9 zł. No niestety, tak jest. Nie można stale, wiecie, mieć passy, bo to by było już podejrzane, jakby tu był plus. To już na pewno by nikt nie łyknął. Także 9 zł jest. I przechodzimy do konkursu, do rozdania. Postaram się jakoś to szybko ogarnąć, żeby to 100 lat nie trwało. Ale wiecie, że ja lubię pierdzielić od rzeczy, więc trochę to potrwa. Także, kochani, konkursik na 2,5 tysiąca subskrypcji. Bardzo Wam przede wszystkim dziękuję za te subskrypcje. Gdyby nie Wy, no to ten kanał by nie istniał. Dziękuję, dziękuję. Buziaczki ślę. Teraz tak, do wygrania co będzie? Do wygrania będzie nagroda niespodzianka, będzie jakiś kosmetyk, będzie coś słodkiego i będą jakieś zdrapki. Ale będzie to niespodzianka, tym razem nic nie pokazuję. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Trzeba stać łapeczkę w górze pod tym filmikiem, trzeba być subskrybentem kanału. A co trzeba napisać w komentarzu, kochani? W komentarzu trzeba napisać, ile wygram w tym oto miksie zdrapkowym. Mamy tu Pensja Bankiera numer 3, Big 7 z numerem 15, dolary i diamenty 19, 250 tysięcy w banku 24 numer, pudełko czekoladek 46, szczęśliwe linie numer 45, Wingo numer 47 i owocowa numer 64. Wkład tu jest 20, 30, 40, 59 zł. 59 zł. Waszym zadaniem jest wpisać w komentarzu, ile ja w tych zdrapkach wygram. I teraz tak, może wygrać jedna osoba, chyba że zadzieje się tak, że dwie osoby będą miały podobny wynik, czyli na przykład jedna osoba da za dużo 5 zł, druga da za mało o 5 zł.
to wygrają dwie osoby. Jeżeli osób będzie więcej, czyli 3, 4, to z tych osób losuję tylko jedną, która wygra. Tak to będzie wyglądać. Dzisiaj jest czwartek. Zgłaszać możecie się do następnej premiery do czwartku. Natomiast w sobotę 1 maja bodajże, tak, nastąpi, dupa nastąpi, wejdzie odcineczek, na którym zdrapię te zdrapeczki. Zobaczymy, czy cokolwiek uda się wydrapać. No i oczywiście na koniec drapania podam, kto wygrał, bo ja już będę wiedzieć, nagrywając oczywiście drapanko. Także tak to wygląda, tak jak mówię, do czwartku przyszłego możecie wpisać komentarze. Inne komentarze po tym, znaczy się terminie, nie będą brane pod uwagę, bo ja będę je sama, że tak powiem, sobie spisywać, obczajać. Nie będzie to żadne losowanie komputerowe, bo tu po prostu musicie określić, ile ja wygram. No i tak jak mówiłam, jeżeli będą dwie osoby podobne miały typ, to obie wygrają, czyli jeżeli obie się o 5 zł pomylą, powiedzmy tak o 5 zł, bo może tak, że obie się pomylą o 10 i to będą osoby, które były najbliżej. Natomiast jeżeli tych osób poprawnie odpowiadających będzie więcej, to już będę losować i będzie wtedy tylko jedna osoba. Także ja, kochani, trzymam za Was kciukęsy. Jeszcze raz napiszę wszystko w opisie dla tych, co wcale nie oglądają, a tylko czytają. Tak jak mówiłam, łapeczka pod filmikiem, subskrypcja kanału i w komentarzu, ile wydrapię w tych zdrapkach. A ja się z Wami żegnam, bo dzwoni kurier.